Witam serdecznie, Matias jeden ponownie. Słuchajcie, więc tak, nie minęło dużo czasu, jak rozpiąłem tutaj ten, to lusterko, roz, rozpołowiłem. No i zobaczcie, żaden zaczep nie ułamany. Wszystkie są. Krawędzie niepouszkadzane z zewnątrz. Także naprawdę wygląda to ok. Różnica między ilością zaczepów to tak na przyszłość może się komuś przyda. W Golfie cztery, Bora, Skoda Superb jeden zaczep jest tutaj z boku jeszcze. Natomiast w Audi czy w Scirocco tutaj tych zaczepów generalnie nie ma. Tylko są tutaj już na kraju obudowy. Też udało się bezinwazyjnie, tak jak wcześniej Wam wspominałem w poprzednim filmiku. No i teraz tak, to co, to co, to co się udało zrobić, to kwestia <clears throat> montażu tutaj. To lusterko też sobie przerobię na ambienta, żeby mieć już gotowe za chwilę. Też będę diody lutował. No i działamy dalej. Pozdrawiam, Matias jeden.